Ja pochodzę z Małopolski Zachodniej i moja mała ojczyzna to ojczyzna, którą kocham najbardziej. Ale to nie jest tylko kwestia Małopolski Zachodniej. My Małopolanie mamy to w sercu, mamy to w tym czerwonym sercu, że kochamy swoją małą ojczyznę, małą Polskę najbardziej na świecie. Zawsze do niej wracamy i o niej mówimy. A kobiety Małopolski to kobiety wyjątkowo silne, mocne, które walczą, tak panie ministrze, walczą jak lwice. Walczą jak lwice o to, żeby ich rodziny decydowały o tym, co chcą robić i jak chcą robić. Żeby ich samorządy decydowały, co chcą robić i jak chcą robić. Troszkę by tu, tu wypadało powiedzieć, że nie przenoście nam Warszawy do Krakowa, ani do Małopolski, bo my tu mamy swoje, swoje decyzje, swoje decyzje, które prowadzą do tego, że każdy, zarówno mogę, patrzę na was i widzę wszystkich, których spotykam na co dzień w, w swojej pracy i w kampanii. Patrzę na Dobczyce, patrzę na Suchą Beskidzką, patrzę na Kęty, patrzę na Trzebinie, patrzę na Libiąż, na te wszystkie miejscowości, na Oświęcim, Sylwia, uśmiechnij się. Mocne kobiety. Kobiety, które wiedzą, czego chcą, które wiedzą i rozmawiają z ludźmi na co dzień. Rozmawiają chodząc po ulicach swoich miast, rozmawiając z ludźmi o tym, co dla nich najważniejsze. Nie o wielkich ideach, tylko o tym, że pieniądze mają służyć obywatelom, mają służyć do budowy chodnika, mają służyć do budowy przedszkola, mają służyć do naprawy czy poprawy jakości służby zdrowia. To są rzeczy, o których my dziś mówimy. I piętnastego października zdecydowaliśmy i zrobiliśmy pierwszy krok. Ale ten drugi musi być równie ważny, ponieważ za tym drugim idą pieniądze. Pieniądze, o których nie decyduje Warszawa, tylko pieniądze, które powinny dostać samorządy, ponieważ tylko samorządy, tylko wy wiecie, jak popatrzeć na każdą złotówkę, jak wydać każdą złotówkę dla obywatela, a nie dla dobra partii rządzącej. Dosyć tego, żeby Warszawa decydowała o tym, czy chodnik w Oświęcimiu, czy w Trzebini będzie remontowany, czy nie, bo akurat burmistrz jest kolegą innego partyjnego kolegi. I o tym są te wybory. Te wybory są o tym, że podmiotowość samorządów musi być przywrócona, że burmistrz małego miasta, że wójt małej gminy musi decydować o tym i ma prawo decydować o tym, co chce zrobić. A rząd jest tylko po to, by mu w tym pomóc. Rząd jest po to, by realizować marzenia obywateli w samorządach, żeby realizować ich marzenia, decyzje i pomóc im w realizacji dla obywateli tego, co najważniejsze. I o tym są te wybory. I mam nadzieję, że patrząc na salę i widząc tak uśmiechnięte twarze, z tym małopolskim sercem, z tym naszym, tym naszym krakowsko, oświęcimsko, trzebińsko, dobczycko, I oczywiście Podhala. Przepraszam. Małopolska Zachodnia w moim sercu jakoś mocniej. I opom, żebyś, Weronika, mogła powiedzieć, że na twoim terenie każdy samorząd, który niezależnie od tego, kim, czym będzie, kto będzie nim rządził, będzie rządzony tak, żeby pieniądze, które są potrzebne, były im po prostu dostępne. Wszystkim, którzy startują, szczególnie oczywiście kobietom, życzę tego, żebyśmy wygrali, wygrali i jeszcze raz wygrali. I jedyną rzeczą, której żałuję, to Olek, że nie jesteś kobietą. Ale, ale, ale ostatnie dwie kadencje w Sejmie poznałam Olka i powiem wam, że niekiedy mi wstyd, ponieważ organizacja tego, co Olek robi, jak nam pomaga, jak nas organizuje w Sejmie, ten jego już słynny Excel, w którym ma dokładnie zapisane, co trzeba zrobić, kiedy powiadomić, kiedy zrobić. Pełen szacun, naprawdę. Olku, uważam, że Kraków zasługuje na ciebie. Uważam, że ty będziesz najlepszym kandydatem. Oczywiście, że bój będzie trudny, ale twoje serce i nasze serca muszą spowodować, że będziemy wygrywać.